Doktorek zaraz u nas będzie na DCK.
Uuu, no i bardzo fajnie, długo go nie słyszałem.
Dzień dobry.
Dobry.
No siema.
Tak, ja cię dawno nie słyszałem.
No bez kitu.
No jak, no nie muszę, tęskniłeś.
No, tęskniłem.
No a jak to nie tęsknić?
<laughs>
Aż mam flashbacki ze starych posiadówek na Discordzie.
No, ciary.
O kurwa, kiedy to było?
No.
<chuckles> No teraz to już się...
Ale żeby tradycji stało się zadość, to już kurde dzisiaj, nie dość, że byłem w pracy, później jeszcze 3 tygodnie, znaczy może 3 godziny na tym. Matula mnie poprosiła, żeby z nią jechać, żeby groby poogarniać i dosłownie pół godziny temu wbiłem do domciu i odpaliłem sobie drineczka.
<laughs>
Uuu. No teraz jeszcze w połowie
<laughs>
Smacznego.
Sidragi musisz zacząć jajo chlebki smażyć.
Nie no.
<chuckles> Będzie doktor gotuje.
Masz pozdrowienia od dychy, doktor. Siema, Latar.
A dziękuję, dziękuję. Wzajemnie. A w ogóle my jesteśmy tutaj na jakimś tym, na streamie,
Na streamie.
Tak.
tak?
Tak, tak.
Jesteśmy na strumyku, tak.
A właśnie, bo zapomniałem dodać, no. <laughs>
<laughs> Dobra.
<laughs> Szybko, szybko.
A to my słyszani normalnie, tak? Z Raksą wszystko, tak?
Tak.
Tak, tak.
A dobra, to muszę tutaj, wiesz, grzeczny być.
Ciekawe, czy znajdziemy tego WDK.
Znaczy, no,
Znaczy jak nie będzie WDK, to może być też łuk w sumie, nie?
nie wiem właśnie jak tam, wiesz, Raksa, nie? Bo Frycu to koksu.
A czy może być łucznik, kurwa, też, nie? Jak się mam wywalić, to i tak się wywalę, nie?
No niby z Budekiem bezpieczniej na początku się lata.
No tak.
A Raksy to już nie takie początki chyba, co?
No nie, ale i tak się mogę wywalić, bo...
A ile masz Sidrak?
Równą stówkę ubitą.
O kur...
Więc w chuj mało, szczerze.
Ja mam 8.
O, no ale stówka to nie jest jakoś dużo, nie? To jest mało, bym powiedział.
Ale ty przecież, Frycu, teraz w sumie to możesz tak sobie na luzakach systematycznie biegać, nie?
W sensie ja już wcześniej latałem na luzaku, tylko że nie chciało mi się drużyn szukać ani nic. Raz to byłem tak dogadane, co my byliśmy, raz byłem z innymi znajomymi i raz po prostu Daffy do mnie napisał, bo potrzebowali na zabój ryca, bo chcieli wchodzić i poszedłem i w sumie tyle.
No przecież tak, ty to powinieneś rzucić hasło i tylko CV wybierać.
Jo, bez kitu.
Nie no, mam łucznika.
No to idealnie.
Trzy szybkie wyjeb i go na Dark and Darker.
<laughs>
<laughs>
Dobre.
W ogóle ktoś mi... Ja pisałem, że szukam WDUK i jakiś 56 level mi napisał, że potrzebują ryca na DZ.
Okej.
<laughs>
Podejrzewam, że to jest jakiś znajomy, tylko kurwa nie wiem skojarzyć, kto ma takiego lolka. Mogłem w sumie iść, kurwa, co ja Sidraga będę wchodził. Teraz tak myślę, że zjebałem.
<laughs> Jo.
Seryca znajdziecie.
Draga.
A ja kojarzę ten nick, ale za chuja nie umiem skojarzyć, czyj to jest lolek. Przypał będzie, jak się każe, to nie czyj lolek, tylko główna postać jakiegoś widza, ale...
Nieźle, obraża widza.
Wszystko jest możliwe. Obraża widzów, pluje na widzu. Nagłówek, sławny streamer pluje na widza.
Nie pierwszy, nie ostatni raz.
No jak?
Ale skoro mnie oglądasz, to już jesteś przyzwyczajony do tego, że obrażam wszystkich dookoła, więc powinieneś być przygotowany.
A, że Frida to chuj do stania, nie streamer.
No, aż bym przytoczył pewną historię. Ludzi obrażałeś, ale nie będę tutaj robił.
O, jaką, jaką? Bo ja też...
Jaką? Sam jestem ciekaw.
Nie mogę, nie mogę, Fryderyku, nie mogę.
Ale kogoś z gildii?
Tak.
Maga ognia?
<laughs> Maga ognia.
Nie, to możesz przytoczyć.
Co się stało się? Co się stało się?
<laughs>
Jakiego ty maga ognia obrażałeś?
Nie.
Tego, co proponowałeś mi, jego nick wstawić na nick Rogue'a w D&D.
A, naprawdę? Boże kochany, co wy macie do niego?
No, tam na kurwy dobrze poszło. <laughs>
<laughs> Co wy tam kurwa za spinę mieliście? Czemu mnie to ominęło? Halo?
Dobra, to musi być ktoś znajomy, bo się pyta o konkretnego maga ognia. Historia z... No, tak, o tą historię chodzi. Kto to kurwa jest? To musi być ktoś znajomy. Teraz mnie to zaintrygowało.
Aha, fajnie, Frida co widzów nie rozpoznaje. Co za streamer.
No właśnie, to nie jest widz, bo skoro zna tą historię, to musi być ktoś albo z gildii, albo jakiś bliski znajomy.
No nie, to chyba z gildii musiały być. Nie wiem, czy to się jakoś szerzej roznosiło.
Nie, raczej nie. Ha, no tak, kurwa, przecież to było... Jak to było oczywiste. Ja wiem już skąd kojarzyłem ten nick. Na lolkach razem graliśmy. Ale przeszło mi to przez myśl, ale potem jak napisałeś na czacie na Twitchu, to miałem takie nie, no na bank nie ty w takim razie.
Dobra, czy my się zbieramy już w takim razie?
No ja, Raxo i łucznik stoimy. Ambro, nie wiem jak mu idzie.
Kurde, jaka ekipa w ogóle, nie? Tylko łucznik nie z konu, nie?
No, w sumie.
<laughs>
W sumie prawda. Ekipa z pierwszego Ternkonu. Ty, ale prowadźcie ktoś, kto się na tym zna. Doktor, wierzę w ciebie.
Przecież ty już masz obcykana.
Tak. To, że tu byłem 8 razy, nie znaczy, że mam to obcykane.
Założę się, że ryca wrzuci poza kompas, nie?
Przecież Fryderyk już jest teraz
Ale kompas to ja zbijałem już wcześniej, bez takiego eku.
demonem zabijaką.
Jeszcze nie demon zabijaka, no jeszcze trzeba się wyekspić, ale coś tam, co nie coś potrafię.
Coś nieco potrafię.
Potrafi pan? Ale co, sztuki walki? Nie. <gasps> O kurde.
O, już mi zdobyty, kurwa, ledwo weszliśmy, nieźle.
Miałem się wyjebać.
Czemu?
No żeby na D&D iść.
<laughs> Ten to teraz.
<laughs>
To tak, jeszcze większa okazja. A jak nie ty, to ja. Spoko.
Doktor, proszę nie umierać. Może być to opłakane.
No ostatnio parę razy padłem. Znaczy, no może parę to przesadziłem, raz, dwa razy.
Na 20, no to wiesz. Ten jak bije tymi, Boże kochany. No tak, no to dwóch epikowców V2 mamy. Ledy mocno.
No a gdzie topór?
A mój? Widzisz, że u mnie taka bieda, że w sklepówce muszę biegać.
No przecież nie mój.
<laughs> Mam już oddane eski. Mam nafarmione dzisiaj po selkach. No w sumie dzisiaj po tych selkach to będę miał połowę daimonitu zebraną. O, rycu wchodzi. Mówiłem, kur...
Chciałeś i masz, widziałeś?
Co to jest za przycisk magiczny? Pozwolicie, że jak ryca tu nie ma, to ja nie będę wskakiwał w pierwszej.
No dobra, no to co?
Czekajcie, ja sobie muszę odpalić ściągawkę.
Tak, to jest barbuszka z trzeciej ćwiartki.
Mhm.
No zabiłeś.
Faktycznie, no. A Ambro nie wszedł w grupkę. To jest kurwa frytku druideg z drugiej.
Dobra, tutaj, tu na dole.
Druid.
A z druidem to mogą być przeboje.
No, kory w pierwszej szykuj dupę, nie?
Ty, nie dostałem korów. Ale Farid. Padło, padło.
Doktor, wyjebałeś się.
Co ty gadasz?
No.
No.
No to niedobrze.
<laughs>
Bardzo kurwa niedobrze. Shit!
Shit, no.
Z trzeciej.
<laughs>
Ale kurwa, no jak, czemu nie w kolano w barbę? Halo?
<laughs> To już do Ambro się pyta. Frida musi sobie sam dać radę, ja tam do nich hopam.
Dobra, jakoś ogarnę.
No chociaż bez druida to są bardzo marne szanse, żeby to ubić.
O. No widzisz, Fryderyk, chciałeś szybkiej, masz szybkiej.
Leży jak coś. <laughs>
Jo. Co, trzy moby w ciebie poszły na raz, jo?
4.
O, to jeszcze lepiej.
Barba leży.
No przy okazji ja też chyba jeszcze leżę.
Na razie nie.
Na razie to jeszcze runda z krwawką nie poszła.
<laughs> Aha, no tak leżysz. A nie, uciekłeś.
A, no to zajebiście, taki był mój plan. W sensie.
Aha, to nie muszę tego bić dalej. A, ubiliście.
No nie, to co, bijemy to dalej, próbujemy bez doktora, czy wychodzimy od razu?
Ja bym chyba by spróbował dla jaj.
Bo w sumie to nie wiem. No to można spróbować.
A ten Ambro niżej zszedł. Nie siedzi z nami.
No przecież go wrzuciłem tutaj.
No to wrzuć go jeszcze raz. Trafiłeś z wrzuceniem, siema.
Siema. Aha. Okej.
A.
<laughs> O,
Siemano.
O.
odezwał się. Co tam, panie Ambroży?
No nic, kurwa, wzięliście jakiegoś druida, i kurwa się rozjebał, no.
Moja wina, że shit, kurde, nie daje debuffa.
Ej, panowie, ja mam streama.
<laughs>
Nie chciałbym bana przez was.
Nie powiedziałem nic o kolorze.
Dobra, będę mówił teraz część od roweru.
Dobrze.
No.
Część napędowa od roweru.
Bo to jest stream o rowerach.
Ambro.
Frida stój na pierwszym slocie. Ja proponuję iść full oro w... Kto wyszedł?
Waliłem go.
Kogo?
Dlaczego?
Za to, co powiedział. Nie chcę bana dostać.
Ja powiedziałem.
Aha, to jeszcze lepiej.
<laughs>
Kurwa, doktor.
Wróć go. Sorki. Sorry, nie wiedziałem, że tak restrykcyjnie jest.
No jest.
No na Twitchu jest bardzo restrykcyjnie.
Kurde, no nawet normalnie z Ambro nie mogę porozmawiać. Zawsze się wyzywaliśmy.
<laughs> No przykro.
<laughs> Zawsze się wyzywaliśmy.
Normalnie.
Przykro mi, no. Aha. To łucznik nie ustał pierwszej rundy.
O.
Doktor nie doktoruje, nie, wy się.
Doktor stwierdził, że ten... Nie jesteśmy na jego poziomie, nie? I wszedł się z listy.
Kurwa. <laughs> To jest za Sidraga.
Taka bez leczenia, a co?
Szybko, no przecież sam mówiłeś szybką Sidragę, żeby pyknąć, no to przecież...
Nie szybkie. <laughs> I Dark and Darker.
Aha, jeszcze w lodzie jestem, nice. Jeszcze Shitse przyszedł, nice.
Nawet bufa nie trzeba przecież poprawiać, nie? To i świątynia nie zbiednieje.
Chłopaki przekupieni, każdy chce D&D, na pewno cytryn.
Nie, nie, ja nie D&D. Ja połem.
Dzień dobry.
Hello.
Siemanko. Szybka Sidraga, jak ci się podobało?
Bardzo dobrze.
Tutaj temu druidowi się do połę śpieszy to.
Słuchaj, no tak już jest na tej instancji. Słuchajcie, ja ostatnio byłem z Zalą, było to samo. Też go wyjebało na kompasie.
O Boże.
No to chyba...
Tylko że wtedy ten rycerz był poza kompasem i też zmył złego. Dostaliśmy po piorunie.
A, po piorunku jeszcze.
No.
Uuu, to już w ogóle milutko. No nie, no to Frycu akurat dobrych zbijał. To mu trzeba przyznać.
No.
No nie, Frycek bestia, no.
No tak.
Zestresowałem się, to patrzałem na to.
A.
Frycu za mocno bije po prostu, no.
O Boże.
Uuu, dostałem zmysły, mniam.
Teraz
Doktor, podobno zostałeś przekupiony przez Cytryna, żebyś sabotował Sidragę, żebym poszedł na D&D.
<clears throat>
nic nie wiem, ale chętnie wysłucham oferty. <laughs>
Oj, to jest nuta, Cytryn, takie coś możesz włączyć. To mi się podoba.
Co tam ciekawego zapuścił?
Cleaver za oknem deszcz. To jest muza, chłopie.
Panowie, bo dostałem ofertę nie do odrzucenia.
<laughs> Jaką?
<laughs>
Nie słyszałem, co powiedziałeś.
Doktor, 30% dla mnie i mogę ci pomóc.
Cudownie.
Ha, trafiłem. Ten jeszcze trupa dobija. Ambro Nekromanta. Nowa klasa postaci w Brokenie.
Właśnie, Warlockiem też bym pograł, no, w D&D.
<laughs>
<laughs>
ZW? <laughs>
Co za ch**ki.
Doktor, ja tam słyszałem, że u ciebie chyba burza ma być za chwilę, co?
O, właśnie.
A tego jeszcze nie widziałem, nie? Że ktoś przekupował moje PT po to, żeby się wyjebał na bossie.
Wszystko zależy od pieniędzy.
No tak, a jeszcze jak oferuje się te pieniądze typ, który dropi 2 epiki na miesiąc.
No właśnie.
Co ty, z 3 w tygodniu przynajmniej.
Uważam, że to nie jest godne, nie jest warte mojej śmierci po prostu, no. Nie no, co ty, Frycku. Ja przeciwko tobie nigdy.
Cieszy mnie to.
Chyba że odpowiednio dużo zapłacą.
<laughs> A to już inna rozmowa wtedy. No. <laughs> Jimmy to sztywny git w stringach chodzi. Jimmy, co ty na to?
Ja na to jak na lato.
No ta, przewiewnie w lato, nie?
No pewnie, że tak. Najlepsze. Jeszcze z siateczką z przodu.
Dobra.
Tylko ty trzymasz mnie, Frycek, tak?
Czy ja chciałem bufnąć Ambro i chwycić ciebie?
A ja... Nie, to mnie złap, mnie złap, ja zbiję tego druida.
Padło.
Kurwa. To już nie wiem, co zrobiłem w tym momencie.
Sam se Kurwa.
Dobra.
Dobra, dostałeś.
Doktor zginął w walce.
No nie, no bo druid dostaje ochronę najczęściej, więc no ja biję. Zresztą najczęściej, że...
Cytryn zapłacił Fryckowi jednak, sam sabotuje sobie.
<laughs> Ja sam zaczynam sabotować grę.
<laughs> Sam sobie sabotuje. Tak.
Kurwa, no przecież ja cię myję, Ambro, ty podły. Ty.
Doktor, kurwa.
No przecież nic go tu nie zabije, spokojnie. No musiałem mu szpilę zmyć, bo by go jeszcze ukazał ten.
O, Jesus.
Ale nie, nie, to jest łobuz w zasadzie taki, nie, no nie, nie, to ja nie, nie, no, a kurczę.
Dopiero skojarzył, o co chodzi.
Nie, musiałem mu napisać na PW, o co chodzi.
Aha, czyli się nie skapnął.
Ale kurczę, to jest źle zrozumowanie słowa, uważam. Bo nawet o tym nie pomyślałem.
Znaczy, no
Chodziło mi taki, wiesz, łobuzie, no nie wiem, mama nigdy tak nie mówiła, czy tam coś kiedyś, no.
tak, bo znaczenie jest zupełnie inne, aczkolwiek może się źle skojarzyć.
No. No to jak, no kurczę, no bez przesady, no. Znaczy, no nie wiem, nie chcę się udzielać, no to wiesz, to oni tam rozważają, ale no to...
Kieptacka zginął w walce.
Co przerwa od streamowania? Nie wiem, się okaże.
A co? A co doktor powiedział?
Nie, no raczej wątpię.
Bo ja nie słyszałem.
No nie powtórzę teraz, bo nie mogę niby, nie?
Powtórz, powtórz.
Ciemne słupki na
Nie. <laughs> Napiszę ci. <laughs>
A byłem tak pewny, że to będzie bezpieczny stream.
Ale no kurwa, przecież to nie jest obraźliwe słowo dla tych.
Nie, no właśnie nie, ale...
No, ono też nie jest w takim łobuzie powiedział, no o to mi chodziło, na takim zasadzie, takim stwierdzeniu.
Ale to, że ty myślałeś, że ty tak powiesz, to
Nie no, ja tam no.
Ale też wcześniej też tak powiedziałem przecież.
wiesz.
Do Ambro tak powiedziałem.
Tak, i też się oburzyłem.
A, no to ja nawet nie wiedziałem, bo to jest dla mnie, wiesz, to jest dla mnie chore jakieś, no.
No taka platforma, co ja ci poradzę.
Ja bym tego, wiesz, nawet w ten sposób nie odbierał, no. Nie, w ogóle nie o to mi chodziło. Przepraszam cię, Fryderyku.
Nie, do luzik.
Nie no, ja to myślę, że wszystko będzie dobrze. <laughs> Chyba.
Wrócisz silniejszy za tydzień, to taki najlepszy sposób zarobku na 60., 70.
<laughs>
AP Platyna.
<laughs> No kupno platyny jest najlepszym.
To pojeba.
Kurwa, Ambro włączyłeś do chuja.
No jest.
No.
Wiesz, że to nie są grupki dla Barby, kurwa, nie?
Ale ty jesteś jebnięty, kurwa.
Isher Eldingur, kurwa, Kelar Brenek.
Są grupki dla debuffów. Kurwa, jak coś to ci zbije tego mopka.
Dla debuffów?
Chodź, wskakuj, wskakuj.
A, dobra. Okej, dobra. Wybacz.
Mniejsza szansa, że się rozjedzie. Chodź.
Ja jeszcze takich grupek nie widziałem, przepraszam.
<laughs>
Od Ishera chodź. No, nie, od tego, od Eldingura chodź.
To jak tak, to...
Nie masz grupek, tutaj mordo, nie masz grupek, że mają dwa mopki obszar.
A, no w sumie. To jest racja.
I się nie rozjedziesz tym barburem.
Halo, kryty.
Nie ma ani krytów, ani podwójnych.
No widzę właśnie, coś się zepsuło.
Skończyły się.
Co będzie mrozić? Co ty gadasz?
No i szereg będzie.
Aha.
No.
Ok.
U, Ambro. Ok.
Kurwa. Za mało HP i za mało przeżywki.
Port?
Może się wy... A masz orba na leczenie? Masz orba na leczenie.
Ma, dobra, git.
Pytanie, czy bierne są?
To co bierne, chłopie.
Chyba nie powinno być, nie?
Nie no, ja wiem, że kurde, wyjmuje się dużo defensywy. Sam jestem tego troszeczkę przykładem.
No kurwa, to gówno trzeba małe przeżyć, nie? <laughs>
No, trzymaj, trzymaj.
Ja...
9? Nie no. O.
O kurwa mać.
O kurwa. 200 HP zabrakło.
Jak coś to ci zbije tego mopka.
Dla debuffów?
Chodź, wskakuj.
Poważniejsze muzy, a wszystko jedno. To powinien być kurwa marsz pogrzebowy, z tego co widzę.
<laughs>
A, to my nie mamy jak kurwa zabić teraz tego.
Nie, łucznika i druida macie.
Sida.
Ja osami mogę z tego, co widzę.
Odporność na ataki dystansowe masz.
Co za przygody.
A ja kończę i szerka.
Ja ci zbiję tego moba jak coś.
To zbijaj, zbijaj.
<laughs> Cytuję Ambro.
<laughs>
A, no, no, w sumie to tak, no. Bez kitu. <laughs> O, ale zmyć to mnie
Kurde, no. Oh yeah!
O!
Keep rolling, baby.
mogłeś, nie?
O, Jimmy, trzymaj się.
O.
Dobrze!
Ale sztywno.
Ty nikogo żeś nie zmył z tego,
O kurwa.
Ty, no ale ja muszę teraz, kurwa,
<laughs>
zmyć, uleczyć, kurwa, i jeszcze zabić Shida, tak?
O chuj.
Masz 6 kółek w epiku, to się popisz.
Dwa.
<laughs>
I bez many jeszcze to zrobić. <laughs>
To może następnym weźmiemy normalne grupki?
O kurwa.
No jak się znacie.
Kurde, to człowiek niezwyczajny, że to tyle trwa.
<laughs> Mówi ten, co się wyjebał.
Cytryn napisał dziwna sytuacja, bo Shidowi nic nie oferowałem.
<laughs>
Dobra, ja daję ucieczkę, panowie.
On to zrobił w czynie społecznym.
Dobra. Zostaw mnie. Farid, dobrze. Jeszcze Farid?
Ciebie idzie.
Wieczne, obuchowe, dystans.
O kur... Nie, tego nie przeżyję, nie ma chuj.
Kurwa. O, o, o.
No widzisz?
Dobra, już dwie Sidragi za nami. Szybko poszło.
Tak, przecież to idziemy dalej.
Nie no, no tak, jest nas trzech.
We trzech.
Akurat żeby...
Ej, dajcie ktoś streama na Discordzie, proszę.
W ogóle nie spodziewałem się.
O, teraz Heller i Brenek, kurwa. O Jezus Maria.
A bo jeszcze czempy dwa zostały.
No tak, co ty myślisz?
Uuu, zapomniałem już, myślę, że to Sidraga.
Nie no, gdzie chyba Sidraga?
Co, Brenka, nie?
Od Brenka?
O Boże.
No w sumie dobra, może być i od Brenka.
Chyba tak, no.
Macie streama. Macie połowa łucznika teraz. To był żart z tymi szybkimi Sidragami, no. No, wykrakałem.
A ty nie będziesz wyssany tym druidem z many?
Nie, nie, chyba nie to tak to. Albo ta. Jednak ta. No to ja daję dyla, chyba że mignę. Zawsze. Many mało. <laughs>
Ale żyje ty. O kurwa, jeszcze brachę mam.
Żyjesz, no.
<laughs> On ma tarczę, ała, ała, ała. A no tak, bo ja go nie trafię, dlatego.
Przeżyjesz to.
Oj, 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 oj.
Oj, oj.
Ja już się nawet nie myłem Rakso, musimy to zbić po prostu.
<laughs>
No raczej wątpię, no te grupki dla debuffów to byłyby fajne, nie? Gdyby shit się nie wyjechał. Ja jestem za normalnymi grupeczkami.
Jest git.
Jest git, no.
No, nam się to uda zrobić we trzech, to będzie święto. Papa doktor?
Jest świetnie, kurde, nie?
<laughs>
Powiem wam, że jeszcze wam druid ucieka.
Myjesz mnie? Myjesz mnie, doktor?
Jak ja padam od biednych.
Aha.
<laughs> Jest mnie doktor.
No dobra, to...
No, tak myślałem, że dużo nie braknie, ale jednak.
Kurwa, stówki HP zabrakło, no.
Boże.
To co, robimy we dwóch?
No we dwóch, jasne.
Nie można.
Patrz, nie ukazał mnie, ale dobra.
<laughs>
No to możemy zbić we dwóch, no jakimś cudem.
No.
Nie no, jak ja nie żyję, chłopie, pana to. Jep.
Już?
No oczywiście, że nie. Jak we mnie idzie... O, zobacz, łucznik, jep.
No i chuj.
Prawie.
Ale się udało.
Teraz ja dostałem propozycję od cytryny.
To trudno.
Ja zaczynam coraz bardziej wierzyć, że on faktycznie kurwa dał radę przekupić jakoś, nie? To jest zbyt podejrzane, żeby to było przez przypadek.
Ja nie chciał, ja nie wiedział.
Ale ty, że 3 sidragi na jednym bufku damy radę zrobić, zdążyć, kurwa.
Jak to dobrze odpaliłem bufa tygodniowego. Uff.
Jezus Maria.
Robicie to szybciej niż ja DZ-y, no widzisz, dycha.
O Boże.
Ale jak tak szybko to robimy, nie? To wiecie, ja tam dzisiaj jeszcze 3 raki mogę kupić, nie? Do 20 na selki się wyrobimy, nie?
No ja też mogę.
Jak tak szybko <laughs> idzie. 3 sidragi w godzinę.
No to ostatnio jakoś troszeczkę lepiej szło, co?
<laughs>
Frycek.
No, trochę tak.
2 na 3 były zbite.
No to wszystko przez to, że Laxo nie krytował i nie miał podwójnych.
Co nie krytuję, nie mam podwójnych.
No to nie zbijał, nie miał podwójnych krytów.
Może gdyby druid się nie wypierdolił na pierwszej, to byłoby dobrze.
O Boże, cudowne.
Piękne po prostu.
Ale zobacz, Frycek. Wszystko jest tak, jak chciałeś od samego początku.
<laughs>
<laughs>
Sam chciałeś taki podobny kontencik, jak był kiedyś po konie.
No w sumie.
Też, kurwa, człowiek się tyle razy na tych dragach wywalał wtedy, że...
Mówię typiczny content.
Trochę tak, no. No szybkie Sidragi, go D&D, no.
Weź nie atakuj, Frycek, jak możesz. Ja chwilkę znowu.
Jajo chlebki poszedł smażyć na pewno.
Dobra, jestem. Kiedy dobijesz, Fryderyk? Ja nie pamiętam, kiedy miałem drop Sidragi, mówię, może tym razem mi coś poleci, nie?
Ale tą jedną to by się przydało zrobić.
To my.
Najpierw trzeba ją zobaczyć, ty.
My polecimy pograć w karty.
Bez kitu, ty. Broken się w karciankę zamienił z nowym update'em.
Nie
Idzie, idzie.
Nie no, przed selkami z dwa rany wbiłem
wyzywajcie, że jestem bambikiem. Po prostu nie mam
Dobrze, człowiek tak to
10 skoczy.
fałdolców.
chodzi te Sidragi, kurczę, jedna po drugiej, a tak to się można pośmiać.
<laughs> No, po co ubijać, skoro możesz mieć zabawę?
Słuchaj, to było naprawdę mocne, wiesz?
<laughs> Szczerze, coś takiego bawi bardziej niż zobaczenie którejś z kolei ubitej Sidragi bez dropa, nie?
Niesamowite.
Ja się bawię dobrze. Tak szczerze mówiąc, w takich sytuacjach najbardziej mnie bawi ta gra. Jak dobrze idzie, to tak nudno jest. Zobaczymy, co będzie. <laughs>
Uuu, skorkował go, dobrze.
No co ty, ja to jak jest takie połączenie i nie muszę bić, to zawsze, to ja barbę trzymam w korku, to jest jedyne, co może, kurde, mnie to zabić.
Jeszcze na setach mu się stanęło.
A Ambrożemu nie ufam, on mi tam nie daje kolana.
Ale pyszny. <laughs>
Słuchaj, kurwa mać, ja dałem kolano, ale nie w tego.
Druid był, co go mył, gościu. Albo co ty taki bez humoru w ogóle, co jest?
To co mam ci opowiedzieć?
No nie wiem, no po prostu, no kurczę. Kiedy byłeś w takim party na gdziekolwiek?
<laughs> Kurwa, nie wiem, nie pamiętam już.
Sorry. To jest ta con party, zobacz.
Taern party, no w sumie trochę ja.
Ale nie bardzo, bo trzeźwi jesteśmy.
Trzeci pan.
Doktor nie.
Chyba ty.
Proszę mówić za ciebie.
<laughs>
Kurwa, no ja jestem niestety.
To, że jesteś trzeźwy, to twój błąd akurat.
Nie przygotowałeś się na instancję.
Ja też jestem trzeźwy, no.
Tak.
Dopiero drugiego drinka sobie zrobiłem. No myślałem, że te Sidragi dłużej potrwają, kurde.
Doktor tam całą flaczkę sobie wziął.
<laughs>
Mówię, 3 Sidragi, 3 drinki, a tu na trzeciej, kurde, czempiony jak poszliśmy, to już musiałem drugiego robić.
Doktor, musisz speedrunować te drinki w takim razie, że się wyrobić.
Chyba co olbrzymy będę walił, ty.
Speedrun flaszki.
<laughs> No chyba.
Ja wcześniej dostałem propozycję 50 kk jak Alt F4 klikniesz.
Ty, sobie powiem ci, że ja byłem bardziej doceniony.
Tak? Większą propozycję dostałeś, a to tym bardziej nie do rozpatrzenia. O, albo na przykład ta, a lawa. Jakby ktoś tak się wydarł w nocy, to byś pomyślał, że wulkan wybuchł, bo a, lawa!
<laughs> Ten jakiś Strasburger.
<laughs> Suchara pierdolona No.
A jak? <laughs> Ty, doktor, właśnie, bo ty jeśli tego nie słyszałeś, nie? To teraz tak, doktor. Wiesz, jakie jest najbardziej focze miasto w Polsce?
Wiem.
No jakie?
Ełk.
Skąd ty to wiedziałeś?
No Ełk, Ełk robią foki przecież.
Zawiodłeś mnie. No tak, no tak.
<laughs>
No dlaczego? Myślałem, że nie znasz tego żartu. A to jest jeden z moim zdaniem bardziej ciekawszych sucharów.
Ja znam żart nawet, który sam wymyśliłeś.
No. No nie, ja tego żartu akurat nie wymyśliłem.
Rakso zapodaje najlepsze żarty, doktor wszystko zna i kurwa tyle jest żartowania.
A, bez kitu, no, no. Dziś mógłbyś udawać, że tego nie zna.
Tak.
Żeby przykrości nie sprawiać, żeby Oskarkowi nie było smutno.
No weź tam sobie kliknij grupki, jakie ty bijesz.
<clears throat> No, kliknij ty sobie.
Wiesz, żebyśmy mieli trzecią ofiarę, na kogo można zgonić, nie?
Gdzie masz zabawkę?
Na pierwszej ja, na drugiej Ambro, teraz wiesz, żeby było na ciebie.
Dobra, dobra, spoko. Dobra, spoko. Ale nie no, drugi...
Frycka nie zganiamy, bo jest streamerem, a Jimmy jest gościem, więc też nie wypada. No.
No, no i zajebiście, nie?
Dobra, ty nas wprowadź, Rakso, ty nas wyprowadzisz tam do zwycięstwa.
A ty naprawdę chcesz, żebym ja był na pierwszym slocie tutaj? No, spoko.
No to dziękuję, Rakso, za
A zbierny?
No nie, no naprawdę, kurwa.
Oj!
Dziękuję, Rakso, za wspólną grę.
No to bierne.
To masz wysysanie życia?
Ta.
To żyjesz.
Dobra, przeżyję.
Dobra, nice.
Dobrze, żyjemy.
O, hu, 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 wyzwanie życia for win.
Ile mu życia zostanie? Ja myślę, że...
Ja myślę, że tak, no...
No jak, no 1500 dostanie, gdzieś no to 400 mu zostaje.
1500 będzie, no. Wow!
Nie, ty, jaki klo.
A chyba 60% bierny.
Ej, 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 kurwa. No ja mam ponad 50% biernych.
O ile?
No ponad 50%, chłopie, ja mam 52 chyba z hakiem. No to, że ty nie masz, o!
Oj, tam nie mam, od razu nie mam.
O.
<clears throat> Frida!
To!
Proszę nie przepuszczać!
Nie marudź, kurwa.
Sabotujesz, kurwa, teraz ty. Nie ma?
Kurwa mać.
Myślałem, że ma. Co się stało, Frida?
Frida Alt F4 kliknął.
Co się stało?
Jednak dostał ofertę.
<clears throat> Nie, Screamera mu zajebałem na streamie po prostu. <laughs> Niech się trochę poboi chłopak. <laughs>
Ty jebany debilu.
Ty, a to nie jest obraźliwe?
Chyba siadło.
<laughs> To ja kulturalnie, żeby nie bluźnić, używałem pewnego słowa.
<laughs> O Boże, <laughs> nie mogę.
<laughs> Kurwa, jakie oszustwo.
O, proszę bardzo.
Aha.
Papa.
Żyjesz?
Tak?
Mycie.
Taka sytuacja.
Nie no, żyć żyje. Tylko już miałem przed oczami ukaz w rundę, nie? Jako nadworny, fizyczny, wiadomo kto.
Nie myjesz Raksa, nie? Nie ma sensu.
Myję, myję, no jak nie myję?
<laughs>
<laughs> Doktor, jakie święte oburzenie.
Powiedziałbym już, dwa słowa bym powiedział, z czego jedno by było panable, kurwa.
Banable.
<laughs>
<laughs>
Bo nikt nie poszedł z debuffem w małego. Okej. Bo mi to by się jednak na procent coś przydało, żeby go zabić, nie?
Na procent to ci pieniądze mogę pożyczyć.
<laughs>
Ciekawe rzeczy się tu dzieją, powiem wam, panowie. Nie spodziewałem się, że to będzie tak emocjonująca Sidraga, nie?
Oho.
O, Jimmy też nie wiedział.
<laughs>
No.
<laughs>
Ja teraz za dużo.
Jimmy nie, no dwie krwawki to żyje.
No raczej ta.
Ja mam złe wspomnienia dzisiaj z łucznikiem, nie?
Oby.
Bo mi za 2,5 koła.
O, dobra, git, żyjesz.
Czy uda się zobaczyć Sidragę w 5? No w ogóle, czy uda się ją zobaczyć dzisiaj?
Czy da się zobaczyć, no właśnie.
Naprawdę nie wiem, co tu musiałoby się wydarzyć, żeby nie zobaczyć, nie? Nie, może druidowi się mana skończy czy coś.
<laughs> Ewentualnie jakieś szybkie Alt F4, burza śnieżna.
Oferta last minute jakaś, coś tam.
<laughs> Last minute oferta.
<laughs>
O Boże.
No tak, tak. O.
Bialorn, proszę bardzo.
Dobra, nie, tak go słucham, nie?
Uuu, ten to kradnie. <clears throat> To teraz jesteśmy otwarci na propozycję.
Jedynka nie działa.
<laughs> Jedynka mi, pies mi zjadł jedynkę.
Robię rozgrzewkę przed bossem.
<clears throat> Pompujesz nóżki, przysiady.
Dobra, patrzcie na to, co ona blokuje, nie?
Wiemy.
Bo ja nie patrzę.
No jak to?
Ej, to może nowy challenge. Sidra z zamkniętymi oczami. Rozprawia jak rosyjska ruletka.
Ja dam z siebie całe 30%, panowie.
O kurde, jakie kombo.
Dobra, to w tej musimy ją zajść, bo jak nie zdechnie, to przyzwie dwóch, nie?
WW.
Oro, na full oro, panie.
Puloro.
Full oro. 0%.
Nie no, powinna chyba umrzeć.
Ja znając szczęście Fryderyka, to wiesz.
<laughs>
Tu niby złe wyjebki, ha, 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 hi, hi, hi. Mamy streama, dar skrzydlatej. Już kiedyś na tarule poszedł.
Nie no. <laughs> Po co kropki w defa trzymam? Nie wiem, kurwa, z przyzwyczajenia.
To co ma robić?
<laughs>
Jakieś kryty, coś? O.
No,
Dobra.
Dobra,
zobacz.
No i <clears throat> mamy jeszcze 50 minut,
dar na pierwszy slot, proszę. Aj, aj.
O, no to dostałeś dwa tropy, nie?
Dwa tropy z trzech Sidrak.
Ja mam jeden trop z trzech brak.
<laughs> Hashtag mitu.
O Boże.
Kurde, a mogłem mieć 100 milionów, no. <laughs>
Co, to koniec, tak?
No.
Czy trzy?
Dobrze, dobrze się nie zaczęło, kurwa, jeszcze kończyć, nie?
Tak.
To dobra, to dzięki bardzo.
Dzięki.
Dzięki.
Na razie, hej.
Siemano. Ale fajnie było.
To było Tak, tak.
Nie, zawsze jest fajnie.
Ja się dobrze bawiłem osobiście.
My idziemy, zawsze jest fajnie.
No tak. Dobra, to teraz trzeba machnąć sobie resecik i iść na Dark and Darker. O 20 wrócić tutaj.
No, dobra, to ja panowie uciekam.
<clears throat> Da.
Dzięki za dzisiaj.
Jo, to na razie, doktor.
Dobrze, siemanko.
Do następnego razu jakoś może kiedyś.
Dzięki wielkie, było bardzo miło.
Dobrze.
Trzeba to powtórzyć. No.